Bo w moim sercu jest Agnieszka, ona tu nie
Cześć wszystkim, z tej strony Wojtuś. Dzisiaj będzie Farming dwa tysiące dziewiętnaście, czyli rozwój mojej małej gospodarki.
daleko.
Niestety na nowym zapisie, bo trochę się podziało przez ten czas, co nie grałem, no i ten, co nie nagrywałem. No i teraz będzie na, na, na tej oryginalnej mapie, no.
Bo w moim sercu.
Kocham was!
No właśnie.
Kocham was, moje panie! W poniedziałek wolę Olę niż Mariolę, bo z Mariolą maratonu nie wydolę. A we wtorek będzie Gocha albo Zocha, chociaż one ciągle walą do mnie focha. W środę Anka może będzie jeszcze Krycha, ale Daria to dopiero szprycha. Maja z Elą pewnie znowu są na haju. Jeszcze wczoraj byłem razem z nimi w raju. Kocham was, moje panie, na wasz widok serce staje. Kocham was, mówię szczerze, choć w tę miłość sam nie wierzę. Kocham was, kocham was. Czwartek, piątek, takich dni to ja nie lubię. Będzie Renia, ale ona nic nie umie. A w sobotę na imprezie u znajomych może poznam parę dziewczyn obdarzonych. O, jak pięknie cały tydzień się przedstawia. Mój bohater mówi, że już nie wyrabia. Ale co tam, przecież jestem jeszcze młody. Damy radę i dzwonimy do Jagody. Kocham was, moje panie, na wasz widok serce staje. Kocham was, mówię szczerze, choć w tę miłość sam nie wierzę. Kocham was, moje panie, na wasz widok serce staje. Kocham was, mówię szczerze, choć w tę miłość sam nie wierzę. Kocham was, kocham was, moje panie.
Mówię szczerze, choć w tę miłość sam nie wierzę. Kocham was! Kocham was, moje panie! Kocham was, moje panie! Na wasz widok serce staje. Kocham was, mówię szczerze, choć w tę miłość sam nie wierzę. Kocham was, moje panie! Na wasz widok serce staje. Kocham was, mówię szczerze, choć w tę miłość sam nie wierzę. Kocham was! Kocham was, moje panie!
Dziewięćset pięćdziesiąt trzy. Chwila, przepraszam, że tak czekacie długo. Oznaczy taki kawał. Przychodzi blondynka do sklepu z drabiną. Po co blondynce drabina? Bo blondynka przyszła szukać niskich cen. A po co blondynce w lesie e, grzebień? Żeby chodzić i przeczesywać teren. Przeczytam wam jeszcze jakieś kawałki. E. O, o alkoholu. Pan mówi: Jasiu, wymień zdanie z ptakiem. Jasiu, tata przyszedł do domu, nawalony jak szpak. Pani teraz z dom, domna ptakami, z dwoma ptakami. Jasiu, tata przyszedł nawalony jak szpak i wywinął orła. A pani, a jak wymienisz z pięcioma, dostaniesz szóstkę. Tata przyszedł do domu nawalony jak szpak, wywinął orła, po czym wyleciał mu dwa gile, puścił pawie, a w i a i poszedł dalej nawalać na sępa. <laughs> Tu, tato, kto to jest alkoholik? Pyta Jasiu. Widzisz, że cztery drzewa, alkoholik widzi osiem, a tato, to są tylko dwa drzewa. Mówi mąż do żony, idź no, po piwo, ależ kochanie, może magiczne słowo.
Słowo. Hokus pokus, czary mary, wypije po browary. Nauczyciel pyta Jasia, jakie żywioły? Jakie znasz żywioły? Ogień, woda i piwo. Piwo, Jasiu, co ty wygadujesz? No to zawsze tata wraca do domu pijany, to mówi ojciec znowu o swoim żywiole. Cześć, jestem Darek, piję od dwudziestu lat, przyszłem tutaj, bo podobno rozwiązujecie problemy z alkoholem. Oczywiście powiedz nam, jak ci możemy pomóc. Brakuje mi <laughs> złoty pięćdziesiąt. Mhm. Kowalski spotyka swojego kolegę. Gdzie idziesz? Po próbę chóru. Co tam robisz? Gramy. Co tam robicie? Gramy w karty i piwo pijemy. A śpiew, śpiewacie, jak wracamy do domu. <laughs> Tyle złego natańczyłem na temat alkoholu, mówi Antek do kolegi. Wreszcie sobie powiedziałem, czas raz na zawsze skończyć z piciem i z czytaniem, nie z czytaniem. Teraz może był, był le, mm, chwila. Polak i Czech i Niemiec y, spotykają się i mówią tak. Kazał i kazał przynieść im jakąś roślinkę, a Polak przyniósł tulipana, Niemiec dziką różę, a Czech jeszcze nie ma. Diabeł czekając kazał to zjeść. Polak zjadł bez problemu, Niemiec natomiast i płacze, śmieje się jednocześnie. Czemu płaczesz? Spytał diabeł. Bo muszę zjeść dziką różę, to boli. A czemu się śmiejesz? Bo ich... No. Będzie już tych kawałów na dzisiaj. Dobra, będziemy dzisiejszy odcinek kończyć. Oczywiście zostaw subskrypcję, łapkę w górę i udostępniaj. Oczywiście subskrybuj, udostępniaj, łapkę w górę zostawiaj. I oczywiście mm, pozdrawiam w grupę Wojtek i Przyjaciele i Biznes. Cześć wszystkim, na razie.